Musimy.
Zaprasowujesz na dół.
Wszystkie szwy na dół zaprasowujemy teraz. Tutaj też.
Nie ma wody chyba, co? Coś tam mało pary.
Mało wody jest.
Teraz co? Widzisz to?
Teraz ten trójkąt przodu, tak.
To jest przód, nie?
Tej spódnicy. Ten brzeg. To ma być tak, nie? Tutaj wszyjemy.
Mhm.
Przypinamy sobie oczywiście i wszywamy.
Bo jakbyśmy najpierw przyszyły trójkąt do tamtej części, to później byłoby nam trudno to zszyć, bo powstałby taki, no właśnie, taki róg.
Wtedy byśmy taki trójkąt by nam powstał tutaj i ciężko by było szyć.
Też by się dało, ale po co sobie utrudniać?
No dałoby się, tak. W tyle jest łatwiej, bo tył jest na pół dzielony. Bo w tyle by mógł być, nie?
Jak dalej tam przypuszczę dalej, co?
Przypuszczę. I tak mamy. I teraz
W całej części tamten.
do tego kawałka przyszywamy tę naszą dolną część spódnicy. Tak, nie?
Mhm.
To zaprasowujemy na dół. Oczywiście każdy sobie to spina, nie?
No.
Żeby nam się nic nie rozciągnęło.
Widzisz, to musi być jednak
Inna igła.
inna igła, tak, bo ona szarpie nawet te nici, nie? Jak się...
<laughs> Nie no, uparła się po prostu, koniec. Masakra. Albo to by się już Wiola noga zrobiła nerwowa.
Nie, aż tak źle nie jest. Przód mamy zszyty już w całości. Zaprasowane szwy na dół. Teraz do tyłu przyszywamy tą naszą spódnicę. Czyli to tu. Tak?
Mhm.
I teraz tak, tu się muszą, zaszewka nasza, ta co jest w spódnicy, musi się zgadzać tutaj z tym szwem na tej czarnej części, czyli łączymy to. Tu szpileczką przypinamy, nie? Tak, żeby po zszyciu to tu był jeden cały taki szew, no.
Jedna linia. Mhm.
Jedna linia. Tak. Prawa do prawej. Łączymy te szwy. Zaszewkę razem z tym szwem łączącym
I zszywasz.
tą środkową część i zszywamy.
Potem też zaprasowujesz na dół, nie? Jak się domyślam.
Tak.
Też szwy na dół, nie? Zaprasowujesz.
Tak, szwy na dół zaprasowujemy.
Dobra. Teraz może tam sobie to rozłożymy. I tak, to jest nasz przód cały. Widzisz?
Mhm.
To są nasze tyły i przykładamy przód do tyłu. Tak. I zszywamy te szwy boczne, ale to zaraz powiem odkąd dokąd.
Odkąd dokąd?
No właśnie. Tutaj, gdzie łączy się nasz ten czarny materiał z tym żółtym, przykładamy do tego przecięcia, które wcześniej miałyśmy, nie? Zrobione i do tego miejsca będziemy zszywały, tak.
Zszywać bok.
Do tego miejsca. Tu nam się właściwie wszystkie nie będą szwy łączyły, tak? Ten szary z szarym. Widzisz? O.
Mhm.
Jak to tak ładnie ułożymy. No i aż na dół. I znowu uważamy, tak, żeby nam się nic nie rozciągnęło. Jak mamy tą tkaninę elastyczną, to najlepiej jeszcze raz powiemy igłę do tkanin elastycznych i elastyczną nitkę. Wtedy przy noszeniu nie będą nam pękały te szwy. I z drugiej strony robimy to samo. Tu, gdzie łączy się nasz czarny z żółtym i czarny z szarym, to będzie łączenie, do tego miejsca będziemy zszywały.
Mhm.
I to powstanie tutaj wlot rękawa, nie? Ręki, bo my mamy tu bez rękawa.
A na wykroju nie było obłożenia rękawa, więc jak będzie rękaw wykończony, ten wlot na rękaw?
Zszyjemy to odtąd i wtedy to po prostu
Aha, tylko tak, tak?
wywiniemy overlockiem i wywiniemy to w drugą stronę.
Obłożymy overlockiem. Aha.
Bo te szwy będziemy rozprasowywały, nie? To tak automatycznie jakby samo się wywinie.
Tutaj znowu łączenie tych dwóch razem. Tu to się łączy.
Zszyłaś boki teraz.
Tak, boki zszyłam i teraz zszywam tył.
Czyli od góry jedziesz, tak?
Tak, od góry. Tylko zaznaczam sobie tutaj, żeby nie to.
A co to jest? No tutaj, czekaj.
To jest obłożenie tyłu.
Tutaj. Aha, o Boże.
Mogłyśmy tego nie doszywać, nie? Do końca i wtedy zszyć cały tył i wtedy osobno doszyć to obłożenie tutaj na tym kawałku.
Mhm.
Rozprasować szwy i wtedy, nie? Doszyć. No ale że my to już mamy, to i tak. Tak zrobimy. Jak ktoś chce mieć z tyłu zamek, no to nie zszywa tego tyłu, nie? Tylko zszywa sobie do, załóżmy do, no dotąd, ten cały dół tylko. Tak z 10 centymetrów pod ten środkowy kolor.
Żeby zamek tam potem wszyć.
Żeby potem zamek wszyć, tak.
No.
Spinamy przy tych wszystkich szwach, żeby nam się nie rozeszły, nie rozminęły, nie? Jak będziemy wszywały. No i na dół. I zszywamy. Tutaj powinniśmy jaśniejszą nitką, nie? Szyć, zszywać ten tył, bo na tyle na pewno będzie widać. Tym bardziej, że tu będzie rozprasowane.
Się będzie rozciągać troszeczkę.
To się będzie tak. No ale że my i tak to potem musimy poprawić elastyczną nitką, to pokażemy to tak.
Boki teraz rozprasowujemy na boki. I teraz widzisz, to jest ten nasz wlot ręki, nie?
Mhm.
To jak rozprasowujemy te szwy, to się samo nam będzie, nie?
To się samo zaraz.
Tak zaginało. To potem jak na overlocku objedziemy, to będziemy jechały tak i na dół z powrotem. Tak jakby jednym ciągiem, tak.
Jednym ciągiem, no rozumiem.
To też.
I to tutaj potem będzie już przymiarka, tak? Na naniesienie poprawek i
Tak, i teraz już mamy sukienkę przygotowaną do przymiarki. Teraz sobie przymierzamy. Czekaj, ułożę ją na stole może, co? Wtedy będzie ładnie widać. Przymierzamy, poprawki nanosimy i będziemy wykańczały całą sukienkę. Teraz wszystko obrębiłyśmy na krawędziach, boki. Tutaj te wszystkie szwy, cięcia nasze i z tyłu.
wszystko też jest rozprasowane już.
Wszystko jest rozprasowane, tak, przygotowane przymierzone, wszystko nam pasuje.
I teraz co będziemy?
Więc teraz możemy sobie podkładać dół.
Też go dobrze zaznaczyć, tak? Na modelce, że tak powiem. Ty już sprawdziłaś?
Na modelce zaznaczyć, tak, ja już sprawdziłam, ja wiem, że tyle ma być podłożone, więc zaznaczamy sobie.
Ma być tyle.
Można ten dół podkleić taką taśmą z klejem.
To taka kratka jakby, tak? Taka siateczka.
To jest taka kratka, siateczka, tak. I to jest sam klej na takim papierku, potem ten papierek się odkleja i
I to trzeba wtedy już nie przyszywać, tylko wystarczy podkleić. Chyba nie, też trzeba byłoby i tak przyszyć.
to zależy. Ja sobie zazwyczaj wtedy jeszcze tutaj zahaczam po prostu o te szwy, tak?
Aha, już.
Bo można sobie tak przeszyć całe ręcznie.
A powiedz, nie będzie się odznaczać?
Ale to się...
Chyba na tej tkaninie nie będzie się ta siateczka, bo ona jest dosyć gruba ta siateczka.
Nie, nie, na tej nie.
Ja tak do spodni ją, że tak powiem, stosowałam, do nogawek.
Nie, to też jest dosyć, no, dosyć grube, więc tutaj się to nie będzie odznaczało.
To jest właśnie punt, to jest takie dosyć grube.
A ja sobie to ręcznie przeszyję. Takim ściegiem krytym, żeby nie było widać nic na lewej stronie.
Znaczy najpierw odprasujesz, zaprasujesz, no.
Najpierw odprasuję, tak.
Czyli to podkładamy teraz sobie ręcznie.
To podkładamy tak. Tu już mamy podłożone wszystko ściegiem krytym. Także tu nic nie widać. I teraz zabieramy się do wykańczania tych naszych wlotów tutaj rękawa. To też to się samo właściwie wykłada, bo tu mamy rozprasowane szwy boczne nasze. To na tą samą szerokość podkładamy
A też to zaprasowujemy, czy co?
tutaj. Tak, tak możemy to zaprasować.
A potem stebnujesz, czy po prostu przyszywasz też ręcznie?
Ja sobie to przestępnuję, ale można ręcznie też, nie?
Też takim ściegiem krytym.
Podszyć ściegiem krytym, a ja to przestępnuję. To tak na taką równą szerokość. Teraz tak w tym naszym kroju takim, tutaj były te zakładki. Takie, nie?
Mhm.
Jak komuś tutaj mocno odstaje na ramieniu, no to sobie może te zakładki zrobić albo wszyć bardziej, nie? No ale to już przy przymiarce już powinno być zrobione. Nie? Tam każdy widział. Ja tego nie robię, bo ja chcę, żeby to tak jednak trochę odstawało. Zaprasować i na pół centymetra przeszyć albo ręcznie. I tak to będzie wyglądało, nie? Ja tutaj zrobię na końcu taki trójkąt, nie?
No właśnie, zastanawiałam się, jak to zrobisz.
No nie, nie robimy takich kwadratowych tych, tylko po prostu tu zaczynamy stąd i zjeżdżamy wtedy do tego pół centymetra.
Mhm. Igłę zmieniłaś?
Tak.
Wow.
Tak, żeby nie było problemu, nie?
Przecież mamy w zapasie 4 igły do dzianin, więc <laughs> możemy szyć.
No i tu na końcu, tak żeby tu się nam nie łączyły te dwa końce. Tak. I tu zjeżdżamy już. Mocujemy. No z tej strony ładniej nam wyszło, ale tu podprujemy to i już. To mocowanie, nie?
A, tam się nitka po prostu wkręciła.
Tak, tak. To zawsze przytrzymać, tak, no.
Żeby tak się nie działo, wystarczy ją przytrzymać, rozpoczynając szycie.
Mhm.
Trzymać oba końce, to wtedy właśnie nic się tak nie stanie.
To zawsze się tak od spodu właśnie zrobi, nie? Jak to się nie przytrzyma tej nitki. Widzisz? I z drugiej strony robimy to samo. Ponieważ z tej strony mamy ten przód szary, a tutaj żółty, to najpierw zaczynamy żółtą nicią szyć stąd, kończymy na szwie ramienia i potem zmieniamy nić i jedziemy od ramienia drugiej strony szarą nicią. No i już tutaj mamy ładnie wykończone tą krawędź. To teraz wystarczy po prostu tutaj to zamocować.
Będziesz to mocować jak po szwie, tak?
Po szwie tutaj, nie? Przeszyję sobie po tym szwie, żeby nam się to nie odchylało.
Mhm.
I tutaj na ramionach tak samo.
I tylko mocujesz na tych szwach.
Tylko mocuję na tak w tych szwach i
A tu na środku nic nie trzeba, będzie to się samo będzie układać? Czy tutaj też coś będziesz mocować?
nie, to się samo będzie układać, bo to obłożenie mamy aż do samego końca, nie? To nie będzie nam się odchylało.
Mhm.
No, tu zaznaczam. Tak. I z drugiej strony to samo. Zamocuję to maszynowo i gotowe. Odprasować ładnie i już.
I nosić.
I nosić. No. Tak więc zaczynamy od tak.
Jedno mocowanie pokażemy.
Tym tyle.
Jak trafimy między właśnie w ten szew tutaj, tak to tego nawet widać nie będzie, nie?
No.
No widzisz, nie, jak to zaprasujemy, nie będzie tego wcale widać.
No, super.
No i tak samo robimy tutaj z tymi szwami na ramionach.